Jeszcze raz dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Na dzień dzisiejszy została zaplanowana sesja Rady Miejskiej w Łagowie. W związku z tym otwieram siedemdziesiątą sesję Rady Miejskiej w Łagowie ósmej kadencji i witam bardzo gorąco Panie i Panów Radnych, którzy przybyli dzisiaj na obrady. Witam Pana Burmistrza Miasta i Gminy Łagów Pawła Marwickiego. Witam zastępcę burmistrza Zbigniewa Meduckiego, wszystkich pracowników Urzędu Miasta i Gminy Łagów. Witam Państwa sołtysów. Witam pana Zdzisława Zwolińskiego, dyrektora Gminnego Zespołu Szkół w Łagowie. Jak Państwo wiecie, transmisja z obrad że tak powiem, leci na żywo w internecie, także witam wszystkich internautów, którzy nas oglądają, a w szczególności mieszkańców miasta i gminy Łagów. Szanowni Państwo, porządek dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt jeden. Otwarcie siedemdziesiątej sesji Rady Miejskiej w Łagowie. Bardzo proszę Państwa o ciszę. Punkt dwa. Stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzy. Przywitanie i przyjęcie porządku obrad. Punkt cztery. Przyjęcie protokołu. Podpunkt A z sześćdziesiątej ósmej sesji Rady Miejskiej, która odbyła się w dniu ósmego sierpnia bieżącego roku. Punkt cztery litera B. Przyjęcie protokołu z sześćdziesiątej dziewiątej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Łagowie, która odbyła się w dniu trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku. Punkt <clears throat> pięć. Podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt A. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Punkt pięć litera, po, litera B. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Łagów na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Punkt pięć litera C. Podjęcie uchwały w sprawie wstępnej lokalizacji nowych przystanków komunikacyjnych w miejscowości Pucki na terenie gminy Łagów. Punkt pięć. Podjęcie uchwały litera D. W sprawie sprostowania oczywistego błędu w uchwale numer sześćdziesiąt dziewięć łamane przez pięćset sześćdziesiąt przez dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Łagowie z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt pięć łamane przez pięćset czternaście przez dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Łagowie z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Łagów. Punkt pięć litera E. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt osiem łamane przez pięćset pięćdziesiąt sześć przez dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Łagowie z dnia ósmego sierpnia bieżącego roku w sprawie utworzenia ośrodka wsparcia pod nazwą Dzienny Dom Senior Plus i połączenie go z, z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Łagowie. Punkt pięć litera F. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt osiem łamane przez pięćset pięćdziesiąt cztery przez dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Łagowie z dnia ósmego sierpnia w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w Dziennym Domu Senior Plus w Sędku.
Podpunkt pięć litera G. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer sześćdziesiąt osiem łamane przez pięćset czterdzieści siedem przez dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Łagowie z dnia ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie upoważnienia kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Łagowie do przeprowadzenia postępowań w sprawie świadczeń pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkujących teren gminy Łagów. Punkt sześć. Sprawy różne i wolne wnioski. Punkt siedem. Zamknięcie obrad. Zanim poddam pod głosowanie mm, przeczytany przeze mnie porządek obrad, proszę Państwa radnych, aby w tym momencie potwierdzili uczestnictwo w sesji, naciskając odpowiedni przycisk na tablecie. Dziękuję bardzo. Na podstawie listy obecności, a także stwierdzenia kworum na tabletach stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział dwunastu radnych. Dwoje radnych jest nieobecnych. Rada, stwierdzam, że Rada może podejmować prawomocne uchwały. Szanowni Państwo, bardzo proszę o zgłaszanie uwag do przeczytanego przeze mnie porządku obrad. Czy ktoś z Państwa wnosi uwagi, ma zmiany, czy też jakieś uwagi? Nie widzę. To przechodzimy do przyjęcia porządku dzisiejszych obrad. Bardzo proszę Państwa radnych, głosujemy, kto jest za przyjęciem porządku obrad, który przed chwilą przeczytałem Państwu. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został przyjęty dwunastoma głosami za, dwie